Number 10, Filip Starzyński. Numer 5, number 5, Marek Sieńczuk. A w tym czasie prowadzenie niebieskich. Autorem kapitalnej bramki grający z numerem 5, Marek! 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 Was scored by Marek Sieńczuk. And now we have the end of the first part. And number 7, Steven Lang, replacing him. Cichota zakończył mecz drugiej rundy eliminacji Ligi Europejskiej.
My zdajemy się, znamy swoją jakość i tylko jako drużyna możemy coś osiągnąć i nie ma u nas jakiejś finezji, tylko ciężką pracą dochodzimy do jakichś wyników, do których doszliśmy i tak samo staraliśmy się dzisiaj. Wynik 3-2 nie jest zły, także jedziemy pełni nadziei, że do tej następnej rundy awansujemy.
Spokojnie, to dopiero pierwsze spotkanie, nie ma się czym zachłystywać. Wiadomo, cieszę się z tych bramek, bo chyba pierwszy raz strzeliłem dwie bramki w dorosłej, powiedzmy, piłce i no nic, będę się starał to kontynuować. Była ręka zdecydowanie, <laughs> nie wiem, jak tego sędzia nie zauważył, ale na nasze szczęście tak, na nasze szczęście tego nie zauważył.
Cieszy nas to, że może będziemy jedyną drużyną, która będzie reprezentowała Polskę. Nie no, żartuję oczywiście. Na pewno nie pojedziemy do Vaduzu, żeby zagrać na 0-0, bo to się może źle skończyć. Pojedziemy tam i zagramy to, co umiemy i mam nadzieję, że wygramy i przejdziemy tą rundę.
Boli sme všetci, aj my na ławce, aj piłkarze na boisku pod prúdem. To nie było 180, to było 230. To było bardzo dużo strat, było Piłku sme neutrymali a po druhom, treťom podaní už mal przeciwnik na nohách a bolo tam vidieť bardzo veľa nervozity u piłkarzy, že nestačí len veľa chcieť, ale treba hrať aj s rozumom, treba hrať aj s takým väčším pokojem. Stažu dal dve bránky, takže dzisiaj zastúpil Kušvíka tam v ataku, ale nemyslę, že to tak będzie každý meč a tá ofenzíva sa musí zlepšiť, ale sme radi, že ten zápas máme za sebou, aj keď ten wynik v pucharoch nie je ideálny, ale ideme walczyć aj do Vaduzu s tým, že sme hovorili aj teraz v šatni po meču, že aby sa tá naša droga európejská neskončila už v prvej runde. Spravíme všetko preto, aby naši kibici videli ešte jeden meč tu v Gliviciach a aby tu byl štadión plný.